Słuchaj, też dla naszego bezpieczeństwa jest lepiej, jak kaszlesz, żeby zasłaniać usta, Darku.
Magda, chory jestem.
Zasłaniaj usta albo odkręcaj głowę w bok, bo zarazki na nas lecą.
Darek, a masz chusteczki?
Nie mam, nie dają nam tu chusteczek, przecież ręczniki dają tylko papierowe.
Ale co, w rękaw wycierasz nos?
Wciągam to do siebie.
No to też jest bardzo niebezpieczne, bo zaletą kaszlu, kichania jest to, że...
Wiesz co, Magda, to na płucach siada, jak się za dużo tego wciąga.
No dokładnie, właśnie to chciałem powiedzieć, kochanie, ale jest jeszcze też tak, że nie wyrzucasz, nie pozbywasz się zarazków, a do tego jest kichanie. W jednym kichu może wylecieć 15 tysięcy zarazków. Ty wiesz, ile to jest 15 tysięcy?
Darek!
Chińczyków jest może trochę więcej.
Darek, ja ci...
Koda, a jak wy się w Poznaniu leczycie?
No różnie, na przykład można jeść cebulę.
Cebula jest bardzo zdrowa, jest na opony mózgowe.
Albo gorące mleko. Gorące mleko można też wsuwać.
To weźcie mi tej cebuli zamówcie.
Albo weź sobie ten, weź sobie zrób z 30 pompek, ja ci potem zrobię brzuszki i wyjdziesz z tego.
Tomek,
Co ty się tak roztkliwiasz? Ile masz temperatury? Masz w ogóle temperaturę?
Tomek, nie dam rady.
Ale chłopie, ty masz, ile ty masz? No ile dziś masz?
Daj, ja ci zobaczę temperaturę.
Ale mu zrobiła, ale mam mukę. Od muki jeden wyzdrowiał u nas, leżał, leżał, o jak mnie boli. Dostał dwa razy mukę właśnie od sierżanta, to podniósł się.
Brzuch mnie boli też jeszcze do tego.
Ale jak ten, jak...
Ty kurwa jesteś niezła jajcara, ja myślałem, że ty jest taka głupia, a ty kurwa... Jezu, ja z Darka robię.
Słuchaj, jeżeli jego boli również żołądek w chwili obecnej, to moim zdaniem mamy do czynienia z grypą żołądkową.
<laughs>
Grypa żołądkowa łączy dwa typy przeziębień.
I stopy mam zimne.
Zatrucie. Ale daj mi skończyć, dobrze, ty jesteś chory, jesteś słaby. Zatrucie, a ponadto właśnie gardło.
Mój dziadek mówił tak.
Masz rację, Magda. Nie krzycz, nie krzycz, jak kobiety rozmawiają. My się lepiej znamy przecież na medycynie, a Magda to w ogóle ma wykształcenie przecież.
Poza tym jak się krzyczy, to chory cierpi.
Mądra się znalazła.
Co nie, Darek?
Ej, dobra, to ja nie będę krzyczał, powiem normalnie. Powiem normalnie, mój dziadek mówił tak.
No, no.
Jesteś chory, walnij kielona i przechodzi.
Kielon jest bardzo dobry, bardzo dobry.
No.
Ale nie dają nam tu kielona.
Trzeba z tym, Walosz!
Poprosimy. Wolną z kielona daj mu!
I cebuli mi przynieś!
Nie, bo serio, bo harka nam tu flegmą.